Po dwóch latach mieszkania w województwie dubrownicko-neretwiańskim wróciliśmy do miejscowości Dubrownik, której nie trzeba Wam przedstawiać. Tym razem zaskoczyły nas, jak widać, ogromne tłumy, ale w tym filmie pokażemy Wam, gdzie jeść, żeby Was to nie, nie kosztowało za dużo, gdzie parkować, no i jak my spędziliśmy nasz weekend w tym przepięknym mieście.
No i jak mówiliśmy, pokażę wam może parę takich hintów, jak oszczędzić w Dubrowniku. Nasz kukuszek znajduje się tutaj i płacimy właśnie na takim parkomatu, który wam teraz pokażę, dziesięć kun godzina. Także tu jest parkomat. Ewentualnie możecie na takiej aplikacji BeMove, o której już mówiliśmy. Ja zabrałem sześć godzin, sześćdziesiąt kun, a to by tam przy samym starym miejscu była jedna godzina. Także tak, tak, tak.
Trzecia zona, najtańsza zona.
Także idziemy. Chodźmy. Spacerujemy teraz po tej nowej części Dubrowniku, gdzie zaparkowaliśmy i musimy powiedzieć, że jest to bardzo ładne i piękne miejsce i bez tej starówki na przykład. Jakby jej nie było, właśnie wygląda super. Ma takie stare domy, które są bardzo wykorzystane, bo każdy ma coś, nie jest opuszczone nic. I też jest tak, że co widziałeś, uniwersytet w takiej starówce zmieszczony z widokiem na ten, na tę marinę i ten port.
Mhm.
No i teraz pomalutku szukamy autobus, który nas będzie woził w kierunku starówki. Jesteśmy w autobusie i to kto by się spodziewał, że w Dalmacji właśnie oprócz Splitu będziemy jeździli gdzieś autobusem miejskim, no.
Miejskim.
E, piętnaście kun, jak widziałyście, jest jedna woźnia, znaczy w jednym kierunku.
Bilet.
I idziemy teraz do starówki. Powtórzam, zaparkowaliśmy w nowoczesnej części za dziesięć kun godzina i teraz idziemy do starówki autobusem.
I mamy nadzieję, że dojedziemy. To jest numer sześć, autobus, kierunek Pile.
Tak.
Zobaczymy.
Nie pamiętam dokładnie, dlaczego dwa lata temu piłam tutaj wodę, chyba żeby tutaj wrócić i na szczęście, więc wszystko się spełniło, szczęśliwa jestem i wróciłam po dwóch latach do Dubrownika. Tym razem nie będę pić tej wody, bo nie przemyślałam tego, że może mieć jakieś bakterie w sobie, a kiedyś to faktycznie wypiłam. No niestety takiego Dubrownika jak my znamy, to już chyba nikt nigdy nie zażyje, bo my byliśmy w Dubrowniku w grudniu w dwa tysiące dwudziestym roku, jak były w Chorwacji zamknięte nawet województwa, nie tylko granice, ale województwa.
No.
I my mieliśmy to szczęście, że mieszkamy w Dubrownicko-Neretwiańskiej Żupanii, czyli województwie, i mogliśmy tutaj przyjechać i byliśmy tylko my i lokalni ludzie. I my jesteśmy w szoku, ile jest osób i jak to miasto wygląda inaczej.
No, w ogóle go nie poznajemy. <laughs> A co? Idziemy dalej.
W każdym rogu wspominamy nasz pierwszy pobyt w Dubrowniku. Tutaj na przykład nie było tych wszystkich straganów, nie było w ogóle ludzi, były koty i gołębie i było ich tak dużo i czuło się ten taki lokalny klimat. No i słynne schody w Dubrowniku. Kto oglądał Grę o Tron, ten wie, o co chodzi. Mówiąc o tłumach, to nie wyobrażam sobie, ile tutaj ludzi jest w lecie. Naprawdę jest ciężko przejść, ale w październiku polecamy Wam odwiedzić Dubrownik przez pogodę. Jest dwadzieścia dwa stopnie, odczuwalnie myślę, że jest dwadzieścia sześć albo osiem. Naprawdę jest bardzo ciepło, noce, poranki są takie rześkie, chłodniejsze, ale naprawdę pogoda jest idealna i fajnie się zwiedza, bo nie są aż tak straszne upały, że przez dzień trzeba się chować.
Nasz Igorek zawsze się ze mnie śmieje, że w każdym filmie, gdzie pojawiały się jakieś schody albo kamienie, a jest to większość filmów <laughs> z Chorwacji, mówię Wam, żeby zabrać dobre, wygodne buty. I muszę to podkreślić jeszcze raz w Dubrowniku, że jest bardzo dużo schodów, że te kamienie są śliskie. Bardzo proszę tutaj <laughs> pokazać, że są naprawdę takie wyślizgane i nierówne często, więc naprawdę jakieś fajne adidaski, wygodne sandałki i możecie chodzić cały dzień, tym bardziej, że na przykład doświadczenie mojej mamy sprzed miesiąca mówi o tym, żeby w klapeczkach po Dubrowniku nie chodzić. Pozdrawiam, mamo. Właśnie w tym miejscu rozpoczął się nasz pierwszy filmik na tym kanale sprzed dwóch lat, także niedługo świętujemy dwa lata kanału. I tak naprawdę ten film z Dubrownika był nagrywany tylko telefonem, a teraz już mamy i aparat, i mikrofon. Ja tak dwa tygodnie temu szłam.
Co ich zamówił?
Tortille i zik głodny, i zik zły.
Igorek. Burgierka będzie za jakieś sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt kun plus picie dwieście kun w centrum Dubrowniku na samym Stradunie.
Pepinos lody. Przyciągnęła nas reklama, że to najlepsze lody w Dubrowniku. Już skosztowałam, ale skosztuję jeszcze raz, <laughs> specjalnie dla Was. Dobre, bardzo podobne do tych z oazy w Orebiczu.
Na naszym ostatnim live'ie namawialiście nas, żebyśmy wjechali autem na to wzgórze Srđ nad Dubrownikiem. Także właśnie jedziemy, przekażemy Wam nasze wrażenia. Kilka osób mówiło, że tam nie wjeżdżać autem, że jest ciężko, wąsko. My wjeżdżaliśmy już na Skywalk, na Sveti Jure, także zobaczymy, czy jest aż tak tragicznie. Mamy nadzieję, że się nic nie stanie. No i jak wrażenia, panie kierowco?
Okej, żadny problem. Faktycznie widzieliśmy i go, gorsze drogi na równinach. Na przykład ta pierwsza część Hvaru jest gorsza niż ten Srđ. A dobrze, ze Skywalkiem się to nie porównuje. Skywalk był najgorszy, właśnie Święty Jure, od Skywalku na Święty Jure. A takie drogi już jechaliśmy. Byliśmy na przykład tam, pamiętam raz pomiędzy Živogošće i Igrane. Były jakieś dziury, las i nie wiem co, także to jest okej.
Znaczy dla, dla Polaków to może być ciężkie. Ja rozumiem, że to dla Polaka może być e, szok, ale jak już jeździcie po Chorwacji kilka razy i już wiecie, że tutaj się jeździ po górach wąsko, stromo, na, w przepaściach, po kamieniach i w ogóle ryzykując życie <laughs> codziennie, tak jak my praktycznie, to, to nie jest aż tak złe.
Tak. Krótka informacja, nie jeszcze służbowa. Jak będzie służbowa, to wam damy znać. Podobno, że następny rok już nie będzie możliwe wejście na Srđ samochodem. Że będzie to e, niewolne i będzie się mogło albo z tą, jak się nazywa, kolejką, albo na nogi.
Z tą kolejką. No, ten widok tutaj naprawdę był wart wjechania, nawet jeżeli w pewnym sensie się boicie albo jest to dla Was ryzykowne, to naprawdę ten widok wynagradza wszystko. Takiego, czego jeszcze nie widzieliśmy. Ze Skywalku czy ze Svetego Jure to jest kompletnie inny widok.
A teraz dzisiaj, jako już powiedzmy taki stary Dubrowniczani, po prostu odkryliśmy jeszcze bliżej parking. Ten jest kilometr od Starówki. E, też deszon kun godzina, pineskę damy. Pokażę se w filmiku, teraz na screenu wam se pokazuje lokacja. Damy pineskę i do, do opisu filmu. Także jak jesteście w Dubrowniku, evo, znaleźliśmy, że nie musicie ani autobusem. Spacer jeden kilometr nie jest taki groźny.
Więc tak, po prawie dwóch dniach spędzonych w Dubrowniku dochodzimy do wniosku, że na pewno tutaj trzeba się przygotować na ogromną ilość ludzi. Jest to bardzo turystyczna miejscowość. My znamy Dubrownik pandemiczny, gdzie nie było ani jednego turysty i takiego go zapamiętaliśmy, więc teraz trochę nam się zmieniła wizja Dubrownika, ale to nie zmienia faktu, że jest naprawdę pięknym, magicznym, takim tajemniczym miejscem i polecamy przyjazd tutaj, ale może faktycznie na jesień albo taką wczesną wiosną, bo przez lato to chyba też dużo nie zobaczycie przez tych ludzi, bo to po prostu trzeba uważać, jak przejść, a nie a nie podziwiać.
Mhm. A jeszcze k tomu se musi powiedzieć, że na przykład my byliśmy w czasach świąt i było ciepło. Okej, rano na wieczór nie, ale przez dzień było ciepło, co, by, co widać w tom filmiku pierwszym, co wydaliśmy, i był przepiękny. Okej, nie było ludzi, ale myślę, że i tak na święta nie będzie tutaj aż tyle tłumu. Ludzie są w domach, ludzie są... Nie ma może ani tyle tych połączeń wtedy, także kto może pomiędzy na przykład świętami i Sylwestrem przyle-, przy-, przylecieć tutaj, albo i na Sylwestra, no to by było wspaniałe.
Także ogółem polecamy. My spędziliśmy świetny weekend w Dubrowniku i okolicy. Jak zwykle dużo rzeczy nas zaskoczyło, odkryliśmy jakieś nowe miejsca.
Mm.
Było ciepło, słonecznie, no i po, pora, pora wracać.
Pokąpałem się. No. Idziemy z powrotem do rzeczywistości.
Pa, pa!
Pa, pa.
Thank you. Thank you.